Za nami koncert Bez ściemy, który odbył się w sobotę 29 czerwca na terenie ośrodka Nowej Nadziei w Bielawie. Podczas wydarzenia prócz koncertu mogliśmy wysłuchać historii życiowych osób występujących.
To jest cykliczne spotkanie, jedno z kolejnych, które już są i które jeszcze będą następne, więc mamy taki plan w ogóle, żeby robić takie spotkania, po to, żeby pokazać taką normalność życia naszego, też zachęcić ludzi do tego, że jest rozwiązanie do każdej sytuacji w życiu, żeby nie pękać, żeby po prostu się nie cofać do tyłu i chociażby zapraszamy takie osoby, które przeżyły trochę w życiu, którzy są już starymi wyjadaczami, tak jak Łukasz Janik czy Przemek Wieczorek, to są ludzie, którzy tak naprawdę z ludzkiego punktu widzenia nie powinni żyć, a oni teraz głoszą po prostu życie, ogłaszają, że można funkcjonować, pomimo tego, że byli w bardzo trudnej sytuacji życiowej.
To jest koncert Bez ściemy. Chcemy mówić o tym, co w życiu ważne, co ludzi inspiruje. Chcemy głosić prawdę. Ja jestem osobą, która straciła ręce i mi po wypadku pomógł Jezus i tego nie ukrywam. I chcemy o tym mówić, że żyjemy tylko raz i warto to życie przeżyć jak najlepiej się da. Uważam, że są to cenne historie, warto się nimi dzielić. Ja akurat byłem na dnie, byłem bardzo nisko i wiem, co mi pomogło. I warto się dzielić z innymi ludźmi tą historią, żeby pomóc innym, żeby zainspirować innych, żeby dać im motywację, dać im chęci do życia.
Chcę, Jezus, z Tobą zostać, w Twych ramionach zostać. Spróbuj zaśpiewać. Chcę, Jezus, z Tobą zostać, w Twych ramionach zostać. Chcę, Jezus, z Tobą zostać, w Twych ramionach zostać. Wyrzuć już receptę, którą wciąż na życie masz. Popatrz na Jezusa, pomyśl szczerze, czy Go znasz. Oddaj Mu swe serce, powiedz: Jezu, prowadź mnie. Nie chcę być już sam, ale z Tobą żyć już chcę. Myślisz, jestem dobry, wielu ludziom pomagałem. Myślisz, jestem uczciwy, nikogo nie okradałem. Myślisz, jestem czysty, nigdy nie zabiłem. Myślisz, jestem wierny, nikogo nie zdradziłem. Wielu ludzi dzisiaj ciągle wierzy, że wystarczy być uczciwym, by do nieba dostać się.
Piosenki, teksty, które śpiewamy, wykonujemy, są częścią, elementem naszego życia, utożsamiamy się, nie jest to fikcja literacka. W przypadku moim głównym bohaterem piosenek jest Jezus. Ja ponad 20 lat temu byłem bezdomnym alkoholikiem po wyrokach więziennych. Nie radziłem sobie w życiu z uzależnieniami, z wartościami. Kiedy ktoś opowiedział mi o Jezusie, tak jak dzisiaj my będziemy opowiadać, zainteresowałem się tym, Jezus zainteresował się mną. Życie moje zmieniło się 180 stopni. Nie jestem już na ulicy, nie siedzę w więzieniach od ponad 20 lat, nie mam problemu z uzależnieniami, mam wspaniałą rodzinę. Moje życie się zmieniło, jestem szczęśliwy od ponad 20 lat i dlatego uważam, że takie spotkania mają sens, ponieważ niech chociaż jedna osoba, która przyjdzie tutaj, posłucha, nie ma z kim porozmawiać czasami o swoich problemach. Nie dlatego, że jest na przykład jakaś zadufana, po prostu się wstydzi. Ludzie się wstydzą swoich słabości. Może on tu wysłucha, pójdzie, przemyśli, zwróci się o pomoc albo do kogoś tutaj, albo bezpośrednio już do Boga, tak jak ja. I naprawdę życie się może zmienić. Wiem o tym, od 20 lat się zajmuję ewangelizacją, pomagam ludziom. Widzę, że ma to sens nie tylko po sobie, ale po ludziach, którym pomagam od 20 lat.
Zachęcamy do tego, żeby ludzie się otwierali. My też jesteśmy tylko ludźmi, więc też przechodzimy różne sytuacje i słabsze, i gorsze, ale jak mamy wokół siebie ludzi, którzy nas zachęcają do tego, żeby nie poddawać się, żeby po prostu żyć, żeby wstawać, gdy nieraz jesteśmy powaleni, to łatwiej jest nam wszystkim, dlatego że preferujemy życie w grupie, w relacjach. Tu w tych spotkaniach mamy bardzo fajny teraz piknik. Dużo ludzi jest, przyjechało też z zewnątrz, ale też mamy dla dzieci niespodzianki. To też jest fajne, bo dzieci już widzą różne relacje, które mogą się uczyć i później przekazywać dalej. Zależy nam na tym, żeby ludzie żyli razem, żeby nie byli odosobnieni. Bardzo dużo seniorów też zachęcamy do tego. Mamy taką służbę wśród seniorów. Mamy 140 osób, które są w takim wieku i w predyspozycji życiowej, że potrzebują naszej pomocy, więc nasi wolontariusze i nasi współpracownicy jeżdżą do nich i dzisiaj też ich tutaj przywiozą, część z nich tu będzie.
Możemy dzielić się swoim doświadczeniem. Sam byłem uzależniony od wielu rzeczy, ale Jezus Chrystus wyrwał mnie z wszelkiego nałogu. Jestem wolnym człowiekiem już 7 lat i gdy przyszedłem do Jezusa, moje życie się zmieniło. Kiedyś byłem zawodowym bokserem i miałem, można powiedzieć, wszystko to, co chciałby mieć każdy młody człowiek. Za jedną walkę o Mistrzostwo Świata w boksie zawodowym potrafiłem zarobić nawet blisko 500 000 złotych. Dwa razy walczyłem o Mistrzostwo Świata, miałem 32 walki zawodowe, 120 walk w boksie olimpijskim, praktycznie 20 lat kariery i wydaje mi się, że wielu młodych ludzi chciałoby poczuć to, co ja przez lata czułem, a to wcale mi szczęścia nie dało.
Nie tylko zapraszam ludzi, którzy są w jakimś problemie, nawet którzy mają szczęśliwe życie, warto przyjść, posłuchać, zatrzymać się w tym pędzącym świecie na chwilę, tak i się zastanowić, posłuchać, niezobowiązująco.
Oddaję wszystko Ci, Oddaję wszystko, wszystko, wszystko oddaję Ci, oddaję wszystko Ci. Oddaję wszystko Ci. Oddaję wszystko Ci. Oddaję wszystko, wszystko, wszystko Ci. Me serce, mą duszę, mą wolność w Chrystusie. Me serce, mą duszę, mą wolność w Chrystusie, Panie mój.